Hej, witajcie na naszym kanale, z tej strony Władek i Blue. Blue ewidentnie woli spać niż być tutaj z nami, także już Ci daję spokój, kochanie. Dziś mam dla Was kolejny filmik z makijażem na modelce. Ogólnie jeżeli mój makijaż i mój sweterek kojarzycie z poprzedniego odcinka, to tak, nagrywam to tego samego dnia. Natomiast jeżeli nie, to zapraszam do Was do odcinka z piątku. Tam do wygrania w ogóle jest taka mała ciekawostka, także zaglądajcie. Testowaliśmy tam też dużo różnych kosmetyków nowych, luksusowych, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to piątkowy odcinek linkuję Wam gdzieś z jednej z tych stron. Natomiast dzisiaj, tak jak powiedziałem, mamy makijaż z modelką, a skoro makijaż z modelką, oznacza, że mam kolejną paletkę, którą chcę Wam zaprezentować i którą chcę się pobawić. Teraz będziemy mieli chyba maraton paletek Pat McGrath. Natasha Denona na razie mi się skończyła, więc jedziemy z Patrycją Matgratowicz i dzisiaj będziemy się bawić paletką Divine, nie przepraszam, jak to się nazywa? Mothership Mega Celestial Divinity. I to jest jej świąteczna paletka na 18 cieni. Ogólnie w mojej pierwszej takiej recenzji, czy pierwszym wrażeniu tych nowych produktów świątecznych, byłem na tą paletkę bardzo, bardzo zły z racji na jej wykonanie. Natomiast cienie w środku same w sobie są naprawdę bardzo dobre, także za chwilkę o tym się przekonacie, więc podtrzymuję moje zdanie na temat wykonania, gdzie paletka zamyka mi się. Wiem, że nie u wszystkich tak jest, bo do mnie pisaliście, że u Was się nie zamyka. Moja paletka niestety cały czas się zamyka <laughs> sama z siebie. Nie, ja naprawdę chyba będę musiał obciąć te wstążki tutaj, żeby to mi się nie zamykało. No i tak jak mówię, nadal podtrzymuję to, że ona jest wykonana naprawdę tak sobie, ale z tego co wiem, jestem jednym z nielicznych takich przykładów, że u wszystkich innych jest podobno dobrze zrobiona. Także jeżeli Wam nie przeszkadza ryzyko, że paletka może być zrobiona tak sobie, to w środku cienie naprawdę są bardzo fajne. Natomiast myślę, że bez zbędnego dłuższego wstępu przechodzimy do oglądania. Oczywiście jeszcze tylko podziękowania dla Pauliny. Paulina jest u mnie już po raz drugi na kanale, także powitajcie ją serdecznie po raz drugi. Ponownie. <laughs> I tutaj Wam zostawiam do niej linki do social media. Wpadajcie, lajkujcie jej profil, obserwujcie jej zdjęcia i jedziemy z tematem. Zaczynamy od bazy. Tutaj używam Pat McGrath, nie dlatego, że jakoś ją bardzo lubię, tylko po prostu staram się ją wykończyć. Jest już jej tam dość mało, także mam nadzieję, że wreszcie mi zejdzie i będę mógł wyrzucić to pudełko, bo baza, szczerze mówiąc, jest bardzo taka meh. Jeżeli chodzi o podkłady, to wybrałem tutaj dwa, zmieszałem je razem, Catrice True Skin i Urban Decay Stay Naked. Oba moje ulubieńce ostatnio. Catrice True Skin naprawdę zasługuje na o wiele więcej uwagi niż on dostał, dlatego że moim zdaniem to jest podkład genialny. Używałem go raz nawet w szkole już makijażu, w tym Makeup Star, w którym uczę. I powiem Wam, że jestem zachwycony tym podkładem, naprawdę wygląda przepięknie, także muszę sobie kupić więcej kolorów. Natomiast tutaj, tak jak mówię, żeby po prostu uzyskać odpowiedni odcień, mieszam te dwa, no i nakładam po prostu gąbeczką na całą buzię. Paulina ma bardzo ładną cerę, także tutaj dużo nie było trzeba. Rozklepałem go też na uszach, na szyi i na klatce piersiowej.
Chciałem dzisiaj użyć jak najwięcej produktów z Pat, dlatego korektor również będzie z Pat McGrath. Akurat baza jest dla mnie taka bardzo mech, ale ten korektor z kolei jest bardzo, bardzo fajny, także tutaj nie narzekam, używam go pod oczami, na środku czoła, nos, broda, wiecie, tak żeby po prostu sobie buzię porozjaśniać, no i oczywiście usunąć zasinienia. Korektor genialny, wygląda przepięknie. Jeżeli chodzi o konturowanie, no to tutaj mamy klasyk Tom Ford Shade and Illuminate. Ja od tego produktu nie jestem w stanie się odczepić. Tutaj oczywiście konturuję szczękę, policzki, czoło i powiem Wam szczerze, że Paulina była pierwszą modelką, zwłaszcza pierwszą osobą na kanale, na której użyłem tego bronzera te kilka miesięcy temu, kiedy go po raz pierwszy dostałem od Lii. Także mamy tutaj takie pełne zamknięcie koła, można tak powiedzieć. No a jeżeli chodzi o puder, używam tutaj również pudru z Pat McGrath, jeden z moich ulubionych, bardzo przyjemny, bardzo ładny. Polecałbym go raczej skórze suchej, dlatego że on jednak nie matuje na cały dzień, chyba że Wam nie przeszkadzają poprawki, wtedy puder jest naprawdę przecudny. Bronzer, kolejny klasyk Gucci w odcieniu numer 02, czyli że w tym odcieniu, który bardziej mi się podoba. Pogłębiam konturowanie i dodaję odrobinki ciepła twarzy. Przy okazji konturuję nim nos i powiem Wam, że bardzo ładnie do tego zadania się sprawdził, bo udało mi się ten nos ładnie wyszczuplić, ale mimo wszystko wygląda dość naturalnie i się łatwo blendowało, także polecam. Bardzo przyjemny bronzer. Róż wybrałem z Patricka Ta w odcieniu She's So LA, czyli że takim bardzo brązowawym, jak możecie zobaczyć, myślę, że Wam mignęło przed oczami, jak malowałem Paulinę. Nie chciałem tutaj dodawać nic już za bardzo różowego, bo po prostu stwierdziłem, że nie będę ryzykować, zwłaszcza że oczy za chwilę też będą takie różowawo-fioletowe. Stwierdziłem, że pójdziemy w bardziej brąz. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, znowu produkt z Pat McGrath, to jest ten jej świąteczny rozświetlacz, który tak bardzo mocno zjechałem na pierwszej części filmiku, kiedy go po raz pierwszy użyłem. I powiem Wam szczerze, że muszę cofnąć moje słowa, jeżeli chodzi o to, że on nie daje blasku na twarzy, bo faktycznie przy odpowiednim pędzlu i świeżo wykończonej twarzy ten blask na twarzy jak najbardziej się pojawia. Natomiast nadal go nie lubię. Niestety daje bardzo dziwny ton na skórze. Po pierwsze, to ma być niby kolor uniwersalny, dla mnie jest za ciemny, także nie nazwałbym go kolorem uniwersalnym. Na Paulinie za ciemny nie jest, ale po prostu dał taki bardzo brzydki, szary ton. I ja słyszałem już od wielu innych osób również, że ten rozświetlacz po prostu ma brzydki ton i ja się z tym tutaj totalnie zgadzam, dlatego stwierdziłem, że troszeczkę go poprawię rozświetlaczem z Natashy Denony I Need a Nude Glow, żeby dodać jednak takiego bardziej szampana tej skórze, a nie jakiejś szarości. Także pewnie na filmiku tego nie było widać, ale podratowałem sytuację, żeby na żywo to też wyglądało super. Jeżeli chodzi o brwi, Paulina z moich filmików, z tego co wiem, nauczyła się laminacji, także cały czas ma te brwi zadbane i tylko i wyłącznie w takim razie stwierdziłem, że wyczeszę je żelem do brwi i nic więcej tutaj nam nie trzeba.
No i słuchajcie, przechodzimy już do oczu. Tak jak powiedziałem, paletka moim zdaniem jest bardzo, bardzo przyjemna. Ja tutaj nawet nie zapudrowałem korektora z tego, co pamiętam, co jak na mnie jest bardzo niespotykane. Natomiast przechodzimy do malowania i ja tutaj w paletce mam tylko i wyłącznie trzy matowe cienie, które dwa z nich są bardzo fioletowe. Pierwszy makijaż, który robiłem na Paulinie na kanale, również był fioletowy, więc troszeczkę tutaj niefortunnie się przytrafiło, że akurat na nią wypadła ta paletka. Natomiast stwierdziłem, że usta zrobimy totalnie inne, więc ten makijaż również powinien wyglądać inaczej. Zrobiliśmy też inne włosy, mamy inny strój, także myślę, że nie będą za bardzo podobne. Natomiast tak jak mówię, przez to, że trzy fiolety czy trzy maty są głównie fioletowe, no to tak zaczynam od tego najjaśniejszego. Troszeczkę idziemy tutaj w inny kształt niż ostatnio, też wpracowuję ten fiolet prosto jakby w początek brwi. I następnie zaczynam go pogłębiać kolejnym odcieniem fioletu, robiąc taki bardziej intensywny makijaż na zewnętrznym kąciku. Cienie matowe pięknie się blendują, pięknie się rozkładają, po prostu jestem zachwycony, jeżeli chodzi o pracę z tymi matami. Są przecudowne, przecudowne. No i później pogłębiam jeszcze raz ten fiolet, już teraz brązem. Stwierdziłem, że troszeczkę tutaj no musimy przekombinować, żeby nie było aż za fioletowo, także przykryłem jeszcze troszeczkę brązu na zewnętrznych kącikach tylko i wyłącznie. No i przechodzę sobie do dołu. Na dolnej powiece nakładam tylko i wyłącznie najciemniejszy fioletowy cień, więc wygląda troszeczkę inaczej ta góra od dołu, ale mi się to podoba. Mam nadzieję, że Wam też. Łączę górę z dołem i przechodzimy do błysku. Jeżeli chodzi o błyski w paletce, powiem Wam, że niestety one o wiele, o wiele, o wiele lepiej pracują z palcem. No i też mają osyp, dlatego przełożyłem pod oko wacik, żeby zebrać ewentualny osyp, zabezpieczyć buzię, bo tak jak widzieliście, zrobiłem makijaż twarzy na początku. No i palcem wpracowuję taki bardzo ładny różowy, fioletowy, czerwonawy, taki multikolorowy cień, który wygląda prześlicznie, bardzo ładnie odbija światło, a w kąciki oczu nakładam zwilżonym pędzelkiem i zwilżyłem ten pędzelek w taki sam sposób, jak zwilżam pędzelki zazwyczaj. Mówiłem o tym w moim ostatnim odcinku, gdzie używaliśmy paletki Triochrome z Nataszy Denony, także jeżeli Was to interesuje, zajrzyjcie tam. No właśnie, w kąciki nałożyłem złoty cień i tak naprawdę z tego makijażu oczu to by było na tyle. Bardzo prosty, ale jednak efektowny, przynajmniej moim zdaniem. Więc jedziemy do tuszu. Tuszem będzie znowu Charlotte Tilbury Push Up Lashes Pillow Talk, albo na odwrót Pillow Talk Push Up Lashes. Genialny tusz, już się nieraz na jego temat wypowiadałem, mój hit. Także bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza jeżeli używacie go ze szczoteczki prosto, a nie tak jak ja aplikatorem. No i teraz przechodzimy do rzęsek sztucznych. Będę tutaj znowu używać rzęsek z Ardell. Moje ulubione, ich Extensions Effects albo Lift Effects rzęsy, jeżeli one będą dostępne w końcu w Polsce, to mówię Wam, bierzcie w ślepo, to są tak piękne rzęsy, które wyglądają tak naturalnie, mają tak cienkie i wygodne paski, że ja jestem w niebo wzięty, także pracuje mi się na nich super genialnie. Więc bardzo, bardzo polecam te rzęski. I tak. I one, ja jeszcze je przycinałem. Ostatnio bardzo polubiłem wykorzystywanie tych odciętych końcówek na Na kąciku zewnętrznym, także tutaj jeszcze dokładam te końcówki. Żeby pasek jeszcze lepiej stopić z okiem, używam eyelinera. Nie robię tutaj żadnej kreski, nie staram się nic wyciągać, chcę tylko i wyłącznie troszeczkę wtopić bardziej pasek w rzęsy. No dobra, jeżeli chodzi o usta, obiecałem Wam coś innego i pójdziemy tutaj w bardzo żywą czerwień, dlatego że tak jak powiedziałem, niedługo do mnie przyjadą produkty z KKW, które są totalnie nude, więc niestety będę pewnie maltretować same nude usta na kanale, dlatego stwierdziłem, że póki jeszcze nie dojechały, zrobimy coś innego. No i tutaj mam dla Was totalnie jaskrawy, czerwony kolor ust. Mam nadzieję, że się Wam podoba, bo mi się podoba bardzo w połączeniu z tymi oczami. Wygląda tak jakby nieprzeciętnie, tak bym to określił. I w ten sposób makijaż mamy skończony, a Paulina przeszła z naturalnej ślicznotki w wymalowaną ślicznotkę. I tak w tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wiem, że ogólnie te filmy nie mają aż tak dużo wyświetleń jak moje normalne filmy, co mnie trochę smuci, dlatego że naprawdę muszę się nastarać, żeby tego typu filmiki nagrać, żeby je zmontować i przygotować. Aczkolwiek dla tej garstki z Was, która je ogląda i która lubi je, to będę je produkować dalej tak długo, jak będę miał paletki, które będę chciał Wam zaprezentować. Zresztą, niezależnie od tego, czy któreś filmiki mają wyświetlenia, czy nie, dla mnie ważniejsze jest to, że mam frajdę je robiąc i że tak czy siak mają swoich odbiorców, a filmy naprawdę z modelkami to jeden z moich ulubionych. Także możecie ich nawet nie oglądać, ja i tak będę je robić. <laughs> Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o ustawieniu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików oglądać więcej. A ja Wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!